Witamy w MelanżowniaTV. Słuchajcie, okazuje się, że Uwe Rosenberg nie skończył się na fasolkach. A zatem obejrzyjcie recenzję Patchworka. Zaczynamy od timelapse i zasad. W grze Patchwork każdy z graczy chce przy, przy pomocy tych kafli jak najlepiej zapełnić swoją własną planszę. Gracz w swoim ruchu ma do dyspozycji jedną z dwóch akcji. Pierwsza akcja to kupno łatki. Gracz może kupić jedną z trzech łatek, która stoi przed pionkiem. Każda łatka ma swój koszt, opisany w guzikach i w czasie. Jeśli gracz kupi taką łatkę, to musi zapłacić pięć guzików, które w tej grze są walutą, i do tego musi poruszyć się na torze czasu o trzy pola, czyli w tym przypadku żółty ruszyłby się tutaj. Gracz dokłada tę łatkę do swojej planszy, a następnie przemieszcza pionek na miejsce, z którego wziął łatkę. Łatki, oprócz tego, że mają różne kształty, mają też guziki. Te guziki będą zarabiać nam kolejne guziki w toku gry, ponieważ za każdym razem, kiedy gracz stanie na polu, na którym jest guzik lub to pole przekroczy, to dostaje tyle guzików, ile ma wszystkich guzików łącznie na swojej planszy, którą łata. Gracze w tej grze niekoniecznie ruszają się na zmianę, ponieważ zawsze rusza się ten gracz, który stoi z tyłu na torze czasu. Gdyby w tym przypadku żółty wyprzedził o tyle zielonego, to zielony może zrobić tyle akcji i ruszać się tak długo, jak długo znajduje się za graczem żółtym. Oprócz akcji kupowania łatek, gracze mogą także zbierać guziki. Żeby wykonać akcję zbierania guzików, to gracz przesuwa się o tyle pól, żeby znaleźć się jedno pole za graczem, który go wyprzedza, a następnie dostaje tyle guzików, o ile pól się poruszył, czyli w tym przypadku sześć, siedem, dziewięć guzików i dodatkowo gracz zielony w tym momencie zapunktowałby jeszcze guziki, ponieważ przekroczył pole z guzikiem. Dodatkowo na torze czasu mamy jeszcze łatki. Kiedy tylko gracz stanie na polu z łatką lub przejdzie przez to pole, zabiera tę łatkę i pozwoli ona mu załatać pole jeden na jeden. Gra kończy się, kiedy obaj gracze dojdą na torze czasu do samego środka. Wtedy następuje podliczanie guzików. Gracze liczą stan swoich posiadanych guzików, odejmują od tego dwa guziki za każde puste pole, które zostało im na ich planszy i dodatkowo jeszcze w trakcie gry jeden z graczy mógł zdobyć siedem punktów specjalnych, jeśli udało mu się załatać kwadrat o polu siedem na siedem. To wszystko. Kto ma więcej punktów, zostaje zwycięzcą. Wydawało mi się do tej pory, że Uwe to robi tylko takie gry, w które ja nie bardzo mam ochotę grać.
Ani ja.
Ewentualnie tylko po to, żeby się przekonać, że nie chcę w nie grać. <laughs> I, i yy, tak, W Agricole grałem i nawet chciałem, wydawało mi się, że jest wysoki próg wejścia, że nie mogę go pokonać, więc kiedy wpadła w moje ręce, zagrałem kilka partii solo, wyskilowałem się, później zagrałem z kimś, wygrałem partię i okazuje się, że nawet kiedy wygrywam, kiedy znam grę, kiedy wiem, co robię, to nadal nie mam ochoty w to grać.
Chociaż, chociaż generalnie jesteśmy przekonani od początku, no. <laughs> Po kilku już doświadczeniach. No nie wiem, ja akurat Agricole jeszcze jestem w stanie zagrać raz na jakiś czas, podobają mi się tam te karciane kombosy, wyszukiwanie, wyszukiwanie jakiejś takiej specjalnej dla siebie szczegółowej drogi do zwycięstwa i jeszcze e, rywalizacja z innymi graczami na tym polu, natomiast Le Havre i tak i, i dalej, nie, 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 to już, to, to już jest za, za wysoki poziom su, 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 sucharowatości jak na e, i e, euroksięgowości jak na mój gust.
Co, co, co jeszcze zrobił oprócz Le Havre'a?
No jak to co, no jeszcze Loyanga, Fields of Arle, e, Glass Road, e, Mercator, którego nawet fani wyklinają. Znajdzie się tego jeszcze. No i oczywiście te wszystkie spin-offy, tak? Czyli te jakieś tam małe, małe Bremerhaven, Inlandy, Agricola, Chłopi, ich zwierzyniec.
No tak, Bremer, Bremerhaven i... No tak, w te, w te pozostałe nie grałem, ale chyba po prostu nie chcę próbować. Natomiast
No nie, nie mamy ciśnienia, tak? Ale może to kiedyś trzeba będzie, trzeba będzie, trzeba będzie sprawdzić. Może to...
Natomiast Patchwork, słyszałem już takie opinie, yy, właśnie podobne, że, że o słuchajcie, Uwe zrobił tylko fasolki fajne, a nowa gra Patchwork i wow. Yy, I kurczę, zdecydowanie się z tym zgadzam. Gra jest po prostu świetna i powiem tak.
Wreszcie nie jest, wreszcie nie jest o sadzeniu marchewek i żywieniu.
Tak, aczkolwiek, aczkolwiek też nie wiem, czy wyszywanie własnej łatki jest jakoś mega emocjonujące, ale okazuje się, że tak, tak, tak.
Bardzo dobra do gry w parze. Znaczy takiej damsko-męskiej.
Od razu powiem, że ta gra dezaktualizuje mój top siedem do zagrania dla par, ponieważ ta gra znalazłaby się teraz na pierwszym miejscu. Na początku jak zagrałem, no to bardzo mi się podobało, ale zastanawiałem się, czy ta gra nie jest przypadkiem losowa, przypadkowa. No, w sumie robimy to samo i po prostu ktoś wygra. Ale okazuje się, że nie. W kolejnych partiach z kolei zaczęło mi się wydawać, że wygrywa taktyka koniecznie na największe i najtańsze kafle, które niekoniecznie mają dużo guzików. O czym przekonał mnie dzisiaj Łukasz, tak już definitywnie. Ta taktyka zdecydowanie nie wygrywa, ponieważ wygrał ze mną grając totalnie inaczej. Też mi się podoba w tej grze to, że kiedy wygrywam, to naprawdę mam wrażenie, że zagrałem dobrze, a dzisiaj przegrałem i ewidentnie widziałem, że po prostu mi nie poszło. I no to też jest zdecydowanie na plus tego, że ta, ta gra jest tak prosta i losowości to może ona nie ma nic, ale jest tutaj ten element przypadkowości, to znaczy nie do końca się da przewidzieć, co będzie pięć ruchów do przodu, ale te najbliższe to Jak najbardziej.
Znaczy inaczej, no, ruch przeciwnika nie jest, przewi- nie, nie jest przewidywalny, a ten nieprzewidywalny ruch może, może zupełnie, nawet nie, nie, nawet zupełnie nieświadomie popsuć tobie szyki. Tak natomiast, przepraszam, no trochę to, to, to może kiepsko zabrzmi, ale możesz przewidywać nieprzewidywalność, więc zatem, zatem nie powinieneś się upierać na konkretnie jeden kafel, tak sobie ustawiać, tak sobie ustawiać planszę, że tylko on jeden wlezie.
Tak, tak.
No masz wszelkie szanse, wszelkie szanse są na to, że tego kafla nie dostaniesz, tak? Po prostu. Bartek tutaj mówi trochę, trochę o tej, o tej przypadkowości, niby zaprzecza, ale tak, żeby wam nie zostało w głowach, to e, powiem, że na mój gust, na mój gust gra jest naprawdę dobrze kontrolowalna, dokładnie odpowiednim, odpowiednim poziomem tej nieprzewidywalności, która, e, która zapewnia do ciężkości gry, tak, dokładnie.
Do ciężkości gry. Tak, ta proporcja jest idealna. Ja w tej grze, jak tak zacząłem mieć wrażenie, że grę można policzyć. To znaczy, ponieważ za każdy krok dostajemy jeden guzik, to ja stwierdziłem, no dobra, to ja może będę patrzył na każdy, na każdą łatkę, będę po prostu sumował, no bo przecież przelicznik jest jeden do jednego. Będę sumował te dwa parametry, no i y, będę, będę podliczał, ile, ile kafel kosztuje. Od tego mogę odjąć y, y, tyle punktów, ile jeszcze przejdziemy guzików, razy tyle guzików, ile jest na kafelku. Tak? I jeszcze sprawdzę punkty, no bo kafel w zależności od wielkości, no to mi zapełni więcej lub mniej. I wydawało mi się, że kurczę, że ja to mogę policzyć i że ta gra jest do przeliczenia i kto da radę to przeliczyć, to, yy, to będzie wygrywał. No i całe szczęście okazało się, że tak nie jest, że ta matematyka jest na tyle schowana, że jeszcze te kształty na tyle wpływają na tą planszę, że może nawet będę kupował te najlepsze kafle, ale one mi się nie połączą za bardzo. To jest naprawdę świetne i ja też muszę przyznać, że to była taka próba złamania gry. Yy, przysiągłem...
Zawsze to robi, to nic nowego.
Nie! Wcale nie zawsze tego, nie zawsze to robię, ale po prostu teraz powiedziałem samemu sobie, że kurczę, no czas przestać próbować łamać gry, bo od tego są testerzy, a nie recenzent. Ja powinienem zagrać parę razy, stwierdzić, czy mi się gra podoba albo nie podoba i o tym mogę mówić.
Ewentualnie czy się sama nie złamała.
Tak, no wiadomo. Ta gra z tym liczeniem, to wydaje mi się, że dawałem radę to wszystko policzyć, ale trochę odarłem tę grę z klimatu i z przyjemności rozgrywki. Ta gra nie była dla mnie jakoś przyjemna i dla, z tego też powodu bardzo się cieszę, że tę grę przegrałem. I co więcej przegrałem, miałem dużo gorszy wynik niż we wszystkich partiach, w których grałem na wyczucie. To też świadczy o tym po prostu, że mechanicznie jest po prostu perfekcyjna.
Mhm. Dokładnie. Mnie, mnie jeden taki cieszy mechaniczny smaczek, jest to jedna z niewielu, z niewielu gier mi znanych, w których naprawdę efektywnie został wykorzystany mechanizm listy, listwy Prince'a. Ona tutaj wprawdzie nie ma takiego kluczowego znaczenia jak na przykład w Tebach, ale no wpływa, wpływa mocno na decyzję.
Wpływa mocno, no powiedziałem, że nie ma kluczowego, a wpływa mocno. Wpływa istotnie na decyzję. W bardzo zauważalny, zauważalny sposób i może być też na dwa sposoby wykorzystana, tak? Albo kiedy nam gracz odskoczy, rywal, możemy spróbować, spróbować wykonać kilka akcji i rozbudować sobie ten nasze, tę naszą planszę, ten nasz patchwork sobie roz, yy, poszyć. Albo możemy dostać duży, duży przydział y, punktów, znaczy przydział no, guzików, na które będziemy mogli kupować kolejne kafle, albo po prostu je sobie magazynujemy na koniec gry. I to też trzeba mieć na uwadze, kiedy samemu wykonujemy jakieś, doszywamy jakieś kosztowne czasowo, czasowo paczki. Fajne, fajnie to naprawdę nie jest to gra y, o takiej ciężkości, która wymagała tutaj siedzenia po prostu pół godziny, myślę, zastanawiam się, co tu zrobić. E, Ale jednak trzeba przeanalizować, co jest u przeciwnika, przeanalizować, co jest u siebie, przeanalizować, co, co, co jest na stole. Nie ma właśnie, jak Bartek powiedział, chyba sensu tego super wyliczać. Ja to bardzo, bardzo właśnie bo lubię, bo to wymaga analizy i intuicyjnego wyciągnięcia wniosków. Naprawdę, naprawdę fajnie.
Dokładnie.
I która moim zdaniem zajmuje tyle, ile powinna zajmować taka, e, taka inteligentna gra w parze. To nie jest, to nie jest sobie coś tam prostego, zagrywamy karty, czy rzucamy jakieś żetony tak bezrefleksyjnie, nie wiem, jak jakiś zwykły karkason na przykład, gdzie mamy kafel, prawie zawsze wiadomo, gdzie go dołożyć, już, już, jest, już, już jest z głowy. E, nie jest to jakiś ciężar, ciężarowiec eurowy, gdzie e, tura to jest pół godziny właśnie optymalizacji. To jest taka gierka, w której masz swój ruch, chwilę się musisz zastanowić, wykonujesz go, no i z satysfakcją lub, e, lub z przerażeniem oglądasz, oglądasz efekty, co robi, co, co robi rywal, czy właśnie umożliwiłeś mu jakieś małe kombo, czy, czy wręcz przeciwnie, zbliżasz się do nieuchronnego zwycięstwa.
Tak, zgadzam się z każdym słowem. Bardzo polecamy tę grę. Dziękujemy za uwagę i do zobaczenia następnym razem.
Do zobaczenia.